Cześć. Są takie tematy, które niby dotyczą nas wszystkich, ale jakoś tak o nich nie rozmawiamy. To właśnie strefy tabu. Ale o czym tak naprawdę nie wolno mówić? No, spróbujmy to wspólnie rozwikłać.
No właśnie, pomyślmy przez moment. Pieniądze, śmierć, polityka, a może niektóre tematy zdrowotne. Chyba każda rodzina, każda ekipa w pracy, a nawet paczka przyjaciół ma takie swoje niewypowiedziane zasady. Zasady o tym, co jest tematem zakazanym.
I co najlepsze, klucz do zrozumienia tego całego zjawiska, które jest przecież uniwersalne, pochodzi z naprawdę bardzo, bardzo odległego miejsca. To jedno słowo odbyło niesamowitą podróż, zanim w ogóle weszło do naszego języka.
Dobra, to zanurzmy się w temat. I zacznijmy od samych korzeni, bo te, jak się zaraz okaże, są, no, co najmniej zaskakujące.
A więc nasza podróż zaczyna się hen na wyspie Tonga na Pacyfiku. To tam, pod koniec XVIII wieku, słynny kapitan James Cook notuje w swoim dzienniku pokładowym lokalne słowo tabu. No i to właśnie dzięki niemu ten egzotyczny termin wyruszył w drogę do Europy.
No dobrze, to czym właściwie jest to całe tabu? Wiesz, najprościej rzecz ujmując, to takie zjawisko kulturowe, które zakazuje pewnych zachowań, w tym także, a może nawet przede wszystkim, używania konkretnych słów. Taka niewidzialna ściana w naszej rozmowie.
I tu, uwaga, dochodzimy do absolutnego sedna sprawy. W języku Tonga słowo tabu miało podwójne znaczenie. Oznaczało coś zakazanego, ale jednocześnie coś świętego. Czyli z jednej strony coś, czego nie wolno dotykać, bo jest nieczyste, ale z drugiej coś, czego nie wolno dotykać, bo jest uświęcone. Niesamowite, prawda?
Niestety ta cała głębia gdzieś po drodze się zgubiła. Kiedy słowo trafiło do nas, do Europy, jego znaczenie, cóż, strasznie się spłyciło. Skupiliśmy się niemal wyłącznie na tym wymiarze zakazu. A ten drugi, święty, nietykalny aspekt jakoś poszedł w zapomnienie.
No dobrze, idźmy dalej. Pytanie brzmi, po co nam w ogóle te strefy ciszy? Jaki jest cel istnienia tabu?
Bo to nie są jakieś tam przypadkowe zasady. Wprost przeciwnie, tabu to fundamentalne narzędzia, które pomagają utrzymać społeczeństwo w ryzach, wzmacniają zasady moralne, no i zapobiegają niepotrzebnym napięciom. Przypominają, że jesteśmy częścią jakiejś wspólnoty i mamy wobec niej zobowiązania.
Złamanie tabu, no, rzadko uchodzi na sucho. Konsekwencje mogą być różne. Od szoku otoczenia, przez ogromne poczucie winy, po społeczne potępienie. A w tych najcięższych przypadkach, jak morderstwo czy kazirodztwo, w grę wchodzi już po prostu kara prawna. Filozof Leszek Kołakowski ujął to kiedyś, trzeba przyznać, bardzo dosadnie. Stwierdził, że lepiej wierzyć w jakieś ewidentnie głupie tabu, niż pozwolić im zniknąć. A dlaczego? Bo to właśnie te granice, nawet jeśli czasem wydają nam się irracjonalne, tak naprawdę chronią całą tkankę społeczną.
Okej, skoro o pewnych rzeczach nie można mówić wprost, to jak w ogóle sobie z tym radzimy? Czas przyjrzeć się naszym językowym sztuczkom na omijanie tabu.
Wiecie, u samych podstaw tabu językowego leży takie prastare, wręcz magiczne przekonanie, że słowo i rzecz są ze sobą nierozerwalnie złączone, że jak powiesz nazwę, to możesz przywołać to zjawisko. Znamy to przecież doskonale chociażby z powiedzenia o wilku mowa. Kiedyś naprawdę wierzono, że samo nazwanie wilka po imieniu ściąga niebezpieczeństwo.
I ten lęk przed imieniem wcale nie zniknął. Genialnie pokazuje to przykład z popkultury. Strach przed wymówieniem imienia Voldemorta w świecie Harry'ego Pottera. Ten, którego imienia nie wolno wymawiać. No to jest po prostu idealny, współczesny przykład tabu komunikacyjnego. A naszą główną bronią w omijaniu tabu są oczywiście eufemizmy, czyli te wszystkie łagodzące słówka i zwroty. Zamiast mówić o biednych krajach, powiemy o krajach rozwijających się. Nie ma starości, są za to seniorzy. To taki nasz językowy szyfr, który pozwala w miarę bezpiecznie poruszać się po niewygodnych tematach.
Ale jest pewien haczyk. Eufemizmy mają swoją datę ważności. Z czasem same przesiąkają negatywnymi skojarzeniami i trzeba je wymieniać na nowe. To zjawisko nazywa się nawet karuzelą eufemizmów. Świetnie to widać na przykładzie słowa inwalida, które zastąpił niepełnosprawny, a to z kolei jest dziś coraz częściej zastępowane przez osoba z niepełnosprawnościami.
Eufemizmy wydają się spoko, prawda? Ale czy zawsze tak jest? No właśnie, pora spojrzeć na ciemniejszą stronę medalu, na potencjalne zagrożenia, jakie niesie ze sobą tabu.
No bo właśnie, czy takie unikanie trudnych słów zawsze jest dobrym pomysłem? Czy to całe milczenie i łagodzenie języka nie może czasem przynieść więcej szkody niż pożytku?
Oczywiście, że może. I to bardzo. W medycynie na przykład unikanie słowa rak może sprawić, że ktoś zbagatelizuje powagę choroby i opóźni leczenie. A w polityce? Tam eufemizmy stają się wręcz narzędziem do tuszowania błędów albo po prostu ukrywania niewygodnej prawdy.
Weźmy taki konkretny przykład. Stwierdzenie, że dostawy stały się mniej rytmiczne, brzmi o niebo lepiej, niż gdyby ktoś wprost przyznał: ludzie, mamy po prostu braki w zaopatrzeniu. To jest już celowe zakłamywanie rzeczywistości przy pomocy języka.
Na koniec spójrzmy, jak to wszystko wygląda tu i teraz, jak tabu ewoluuje na naszych oczach, bo czy tematy zakazane dla naszych dziadków wciąż są zakazane dla nas?
No cóż, widać gołym okiem, że niektóre strefy tabu mocno się kurczą, szczególnie jeśli chodzi o fizjologię. Reklamy bez żadnego skrępowania mówią o zaparciach, menstruacji czy nietrzymaniu moczu. Ta cała kultura obnażania się i zwierzeń naprawdę przesuwa granice tego, co kiedyś było prywatne. Zmienia się też nasze podejście do jednego z najstarszych i najpotężniejszych tabu – do śmierci. Z jednej strony jest ona trywializowana, chociażby w grach, gdzie mamy po kilka żyć, a z drugiej, na przykład w czasie pandemii, stała się tak wszechobecna w codziennych statystykach, że trochę nam spowszedniała.
I to wszystko prowadzi nas do jednego, ale za to kluczowego pytania. Skoro te stare mury tabu powoli kruszeją, to jakie nowe, niewidzialne granice wyznaczamy sobie dzisiaj? Myślę, że to pytanie, z którym naprawdę warto zostać.